Już się nie nazywasz Jezus Chrystus? Przyjęliśmy Chrystusa, a wychodzi matejku. A nie poznajesz? Nie, że pomyślałem, ale a co pomyślałeś? To się kurwa dowartościować może, cienia się. kiedyś kiedyś swoje auto? Co robi pani w moim mieszkaniu? Tu mieszka taki starszy mężczyzna, pod dwudziestkodwójką. Nie, to mieszkanie od dawna stoi puste. Mam swoje sprawy. Jakie ty masz mieć sprawę, że ty jesteś w pracy? Jak cię robota nie podoba, to wracaj skąd przyszedłeś. Wierzymy, że ja mam na twoje miejsce. Na, no, połknęła jakieś tabletki. Ale o czym pan do mnie mówi, to cholera... Oddaj, się! Mam pracę, wiesz... No, nic wielkiego, ale... Ale może być, motoryzacji. I nie piję! Smakowało? 74 rok. Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Polska, Haiti. Jak się pana mama nazywa? Matka Boska.